Wakacje już się prawie zaczęły, a my dzisiaj z ekipą gramy sobie w symulator szkoły, słuchajcie. Razem z Flotharem, Hadesiakiem i Matyniem odstawiamy kozackie i śmieszne numery, tak więc koniecznie obejrzyjcie sobie odcinek do końca. I oczywiście napiszcie w komentarzu hashtag wakacje, bo wakacje są super. I nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, jeżeli cieszycie się, że są już wakacje, których nie ma, bo jeszcze się nie zaczęły. Jeżeli cieszycie się z wakacji, to oczywiście zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu hashtag wakacje. A oczywiście wakacje może będą trwały trochę dłużej. To zdanie totalnie nie miało sensu. Brr. Tak więc jeżeli cieszycie się, że wakacje są już tuż za rogiem, dobijmy dzisiaj do 5000 łapek w górę oraz 10 000 komentarzy. Spróbujmy pobić ten rekord, mam nadzieję, że się uda. No i oczywiście zapraszam was już teraz na odcinek i mam nadzieję, że będziecie bawić się dobrze. Montażyści później mi mówią, że bardzo brzydko mówimy.
Gościu, ale tu nie ma family friendly.
Pozdrawiam.
Montażystów.
Ale nie wiem kogo, właśnie dlatego wziąłem.
Andrzej
No,
Aha, no i
za mało wam płaci.
pozdrawiam. Po prostu.
no.
Pozdrawiam.
<clears throat> Nie wiem, jakim głosem powinienem mówić.
<laughs> Jak koks, gościu.
Kurwa, zgubiłem stronę.
Siema. O, siema Flothar, co tam? Ej, dobra, to wy się tam róbcie, a ja przyjdę i będę was żądał od was hajsu.
Dojść, no.
A, dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Żebyście pajace nie latali 3 godziny.
Ej, kamera, kamera gotowa.
No.
Scenariusz jeszcze, okej, szybko, szybko,
Ta.
<laughs>
szybko.
Tu w tym
Aha.
Jeszcze tylko głos.
budynku jest, nie?
A dobra, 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 dobra.
No co jest?
Jak chcesz być Sebą, to zmień się na Sebę.
Ta.
No dobra, to jakim jestem w
No, weź.
No jesteś mięśniakiem, takim tępym mięśniakiem, jesteś
końcu? No dobra.
Ale
Tyler.
Ale ty, no Seba też jest
nie dresem.
Ale
Dobra.
tępym mięśniakiem, ale jak rozróżnić tępego mięśniaka od
nie dresem, nie?
Właśnie.
Seby?
No
No,
Bo mi się wydaje,
bo
to są
że
Seba jest...
pytania filozoficzne.
Tyler jest bogaty.
No bo Seba jest ten... Tak, jest takim bogatym mięśniokiem.
A, ja jestem takim bogatym mięśniakiem, dobra, czyli okej.
Bogaty mięśniak. Gdzieś widzisz?
O, tu jesteście! Bo nie mam włączonego chuda. Przepraszam, bo jestem trochę głupi, bo rodzice płacili mi za lekcję online.
O, widać, widać.
O, Jessica, zobacz, prawie trzymam cię za rękę.
Ale to nie tu!
To nie my!
Mamy...
No jak nie? Trzymałem bota za rękę!
Okej, jesteś, jesteś.
Co jest grane?
To jest Antoś.
To ja jestem Antoś, wynalazca.
Antoś, dobra. Antoś i Karol.
Antoś, Tyler i Karol. Dobra?
Dobra. I Jessica.
Gotowi?
A gdzie jest Jessica?
No, idziemy po Jessica do tego, do domu.
<laughs>
Mięśni kontrol to jest chodzenie.
Dobra, idziemy, kontrol, tup, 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 tup. Ej, ty wiecie, chłopaki, gdzie mieszka Jessica? Bo ona gdzieś tutaj, nie?
No Jessica
Chyba się wprowadziła.
Tutaj mieszka, obserwuję ją z mojego drona za 5000 złotych.
gdzieś tutaj.
A, oczywiście musisz się przechwalać, typowe.
Ej, jakiś przychlas idzie z nami, o co chodzi z nim?
No tak, tak.
Czekaj, tutaj...
Przychlast? Ty jesteś przychlast, biedaku.
Chłopaki, bo wiecie co, skończy mi się spray, nie mogłem tutaj namalować. <laughs>
Ej,
Jessica.
O.
czemu ten przychlas jest z nami w naszej paczce w ogóle? O co chodzi? On jest jakiś taki...
Przychlast? Zaraz ci walnę w głowę.
O.
Dzisiaj jest dzień, w którym rodzice kupują mi auto nowe. To już trzecie w
O Jezu, ten
O.
tym miesiącu, biedaczki.
Ej, czemu go nie ma w prywatnej szkole
Jakie?
Tyler.
jakiej?
W ogóle dlaczego tutaj z nami chodzisz do szkoły, a nie jakaś
Bo
Tyler, ale ty
szkoła
Właśnie, nie jakaś
jesteś
prywatna?
prywatna, nie?
przystojny. Znaczy ty też, Karol, jesteś przystojny, o co chodzi?
Ej, dobra, ej, chodźcie na śniadanie jakieś, a nie...
Karol nie jest przystojny, co ty o nim w owogóle mówisz? On jest no trochę
Tylko
Gościu, wypluj
brzydki.
Antoś jest jaki jest, no.
to.
Jak to wypluj? No to zobacz na siebie, jak ty wyglądasz.
Jezu, Jessica!
Jakieś ciuchy, kurde, z lumpeksa kupione.
Jessica, słuchaj.
Ty Seba chyba zaspał, nie?
Jest dopiero.
Bo coś...
Ta Seba jak zawsze tam, no.
No, Seba.
Ale żeście mi naopowiadali teraz o Sebastianie, to nie mogę przestać o nim myśleć.
No Sebastian to kozak, no.
Nie, Seba jest przygłupem totalnym. Nie, w ogóle weź go zignoruj.
Nie, ja w ogóle... To jest, ja bym się z nim nawet nie chciał zakumplować, jak on
Dobra.
Tak, no.
nawet telefonu nie ma, biedak.
Naprawdę musisz się przechwalać tym, jaki jesteś bogaty, a bardziej twoi rodzice.
No tak, no No proszę cię, no.
No, dobra.
Właśnie jesteś jeba... Dobra.
Co?
Zapraszam was tutaj, o, tędy drzwiczkami, ten, tak, możecie
A, bo to my
Tutaj? Tak na
wejść.
będziemy na kuchni.
zaplecze mamy iść?
Tak, dobrze, to zacznijmy.
Ale to brudno.
No, Karol, tak? Ty będziesz
Jak to zacznijmy? Ale
Tak, Karol.
Karol chyba.
chwila, chwila, rodzice mi powiedzieli, że pan nie ma tutaj kursu ukończonego nawet.
Dobrze.
Został pan przyjęty
Gościu, ja jestem...
<laughs>
jakoś... Ale moi rodzice dużo wiedzą, bo są...
Przepraszam, Karol. Przepraszam, Karol. Dobra, gościu.
Ała, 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 przepraszam, przepraszam!
Dalej
Ała, ała,
Jezu, jak...
będziesz się sapał coś?
już nie będę!
Zmywasz naczynia.
Przepraszam!
Kara musi być.
Nazwisko pana jakie jest, żebyśmy mówili...
A no właśnie.
Bob, wielkie biodra.
<laughs> Bob wielkie biodra.
Ojej, jaka pani pielęgniareczka, ho, ho, ho.
O! Karol,
Ej,
Ty sobie nie myśl,
czemu mnie
ej.
że ja nie potrafię sama o siebie zadbać, chłopie.
uderzyłeś?
Uuu.
Ała!
<laughs>
<laughs>
Karol, co ty zrobiłeś?
Nie, Jessica, to nie miało być w ciebie, to w Tylera miałem po prostu.
Ała!
Ej, bije mnie jakiś...
Dawaj, Jessica, go!
Ty.
Dawaj go! Ja ci pomogę!
No, <laughs> ej, no Jessica, proszę.
Ej, nagle wszystkie dzieciaki zaczęły się bić na
Ej, Śpiwór!
Dzień dobry.
stołówce.
Śpiwór, przepraszam.
To jest jakiś żart, Antek?
Nie, przepraszam, po prostu to jest trzeci dzień szkoły dopiero i tak zapomniałem, no. Nowi nauczyciele, przepraszam, pani
Dobrze. Dzień dobry,
Ej,
Śpiwór.
panie Sławku.
kolego. Chodź tutaj.
Tak?
Jak się nazywasz?
O co chodzi?
Jak się nazywasz?
Tayler?
Tayler? Okej. Tayler, dlaczego nie jesteś na zajęciach?
Tak.
Bo wyrzucił mnie nauczyciel z zajęć gotowania, bo...
Dobrze.
Nie ma czegoś takiego jak zajęcia gotowania.
Panie Sławku?
Ale no tutaj było przecież, tam byłem.
Tak. Pan Sławek.
Panie Sławku, tak. Antoś, Tayler, zapraszam na lekcję. Dzisiaj będzie nowy sposób prowadzenia lekcji.
Hmm?
Będziemy mieli matematykę wraz z panem Sławkiem prowadzoną jednocześnie tak zwane duo.
O nie. Jak to duo? Ale pan Sławek nie ma odpowiedniego wykształcenia przecież na...
Tayler, twoi rodzice zapłacili tyle hajsu, że jakbyś się nie odzywaj, okej?
Tayler.
Jasne, dostajemy dużo hajsu od twoich rodziców, ale nie mów o wykształceniu, jeżeli ty nawet tabliczki mnożenia nie
No właśnie.
Przepraszam, chciałem przejść!
potrafisz.
No może i nie potrafię, ale moi rodzice mają pieniądze, więc mogą
Jezus Maria, Antek.
Przepraszam, pani Śpiwór.
mi kupić najdroższy kalkulator.
Ała! Pani Śpiwór, przepraszam, bo mnie uczeń tu bije.
Tutaj chyba mamy...
Nie, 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 na górze, panie Sławku.
Nie? Okej, dobrze.
Dobrze?
Pani Śpiwór, czy mogłaby pani ogarnąć tutaj Andrzeja, bo Andrzej się sapie do mnie?
Andrzej! Jeszcze jedna taka akcja! O, powtarzam, jeszcze jedna akcja!
Może pierwsza...
To nowy układ.
Co to za szkoła? Rodzice tyle płacą, a co? Nauczyciele nie potrafią sali znaleźć
O Jezu, proszę wyrzućcie go ze szkoły.
Słuchaj, my po prostu pokazujemy
nawet.
Dobra, wiecie
Żałosne.
tobie, Tayler.
jak jest.
Żałosne.
To
Będziemy mieć w sali od muzyki.
Powiem rodzicom, żeby wam obcięli pensję o połowę.
znowu lekcja. Ale klasa matematyczna jest na dole, pani Śpiwór.
Wiem, sprawdzałam, czy wiecie.
No ja wiem, no Tayler jest troszeczkę przygłupi, więc nie wie, ale no.
Oj, żeby tylko troszeczkę.
Ja siadam w pierwszym rzędzie.
Siadajcie.
Dobrze, proszę usiąść, Tayler siadaj, Antek siadaj.
Dobrze, dobrze, siedzę, siedzę.
Tak więc, jak wiecie, ja nazywam się Grażyna Śpiwór. Będę prowadziła zajęcia z matematyki razem z panem Sławkiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę się przedstawić.
Pan Sławek jestem.
Jak wiecie, A Kwadrat dodać B. Przepraszam. Kwadrat
Dodać tak? Ty...
równa się C kwadrat. Jeszcze jedna taka akcja, Antoś, i zostajesz wydany z tej szkoły, także naprawdę 3 pokolenia w przód nie będą tutaj chodziły.
Przepraszam, ja chciałem...
Mogę wyjść do łazienki?
Tyler coś chce.
Bo brzuch mnie trochę boli.
Nie, dopiero zaczęliśmy lekcję, więc no to
Ale mnie bardzo brzuch boli.
Nie, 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 to dobrze.
poczekasz chwilę, najwyżej.
Podejdziesz do tablicy, rozwiążesz to równanie i dopiero
Nie!
Tak, tak.
będziesz mógł iść do łazienki.
Antek!
Dobrze, au, przepraszam!
Masz do wyboru, albo musisz rozwiązać...
Pani Śpiwór! Nie ma pani... Ej, pani Sławku!
Proszę pana, panie Sławku, to jest 100 złotych dla pana, proszę.
Tak, tak, tak. O, okej.
Jak coś, to nie muszę rozwiązać tego zadania i wstawia mi pan czwóreczkę, okej?
A, dobra, to jak przyjdzie...
Dobra, dziękuję.
Okej, dobra, bardzo dobrze, bardzo dobrze, Tyler.
Dobra.
Dostajesz czwóreczkę, wpisuję ją tutaj.
O, super, dziękuję. To było bardzo proste zadanie.
Okej.
Dobrze, jeżeli A jest 8, a B to 2, ile będzie wynosiło C?
Mhm. Wie pani co? Pani Śpiwór? Ja mam tutaj lepsze zadanie. X równa się D.
Chyba coś z różniczkowania, zgadza się?
Tak, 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 tak. I właśnie to jest zadanie dla pani, aby pani to rozwiązała, albo Antoś.
Dobrze, to tutaj policzymy.
Bo Tyler już bardzo, bardzo dobrze sobie z
Silnia.
Ale przepraszam bardzo,
tym poradził.
Ja jestem bardzo dobrym uczniem, jak widać.
pani Śpiwór, bo ja generalnie widziałem, jak Tyler dawał stówę panu tutaj Sławkowi i
O! Słucham?
Nic nie widziałeś.
to...
Co jakieś to są pomówienia?
Tak, widziałem właśnie wszystko! Ja ciężko pracuję nad moimi ocenami, a ty płacisz za nie!
Nie, nie, nie. Patrzcie, bije mnie!
Co to za oszustwo,
Przepraszam, panie Sławku.
Bije mnie!
Antoś?
Tyler, chodź, ja cię muszę wyjaśnić! Tutaj, ja cię tu wyjaśnię!
<laughs> Co robi ze mną?
Zrobię ci spłuczkę! Seba mnie nauczył! Seba mnie nauczył, jak tu robić spłuczki!
Panie Sławku, zadzwoń po policję.
Jak się moi rodzice dowiedzą, co robisz, zobaczysz, zwolnimy twojego ojca z naszej firmy.
Nie dowiedzą się nic, bo już... Gościu, jakbyś wiedział, to ja nie mam rodziców!
Przestań, puszczaj mnie!
Nie! Będziesz topiony w toalecie, gościu!
Ała, nie! Tylko nie
Dorwały mnie!
Halo, halo, policja tutaj, proszę o spokój, proszę o spokój.
toaleta. Widzisz, to po ciebie wszyscy.
Co tu się dzieje?
Ała, Antoś mnie chce do kibla wsadzić.
Gdzie oni są? Co tu się dzieje już?
Ała! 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 Przestań, Tyler! Przestań mnie topić w kiblu!
Tyler!
Panie policjancie, Tyler mnie tutaj...
Jak to? Przecież ja go nie topiłem w kiblu, to
Dobra, Tyler.
Ała!
on mnie topił w
Panowie, proszę, proszę o
Idziemy do więzienia.
kiblu. Jestem niewinny.
spokój, proszę o spokój.
Jestem niewinny, naprawdę.
Ja...
Przysięgam, przecież on mnie topił w kiblu.
Prawie mnie utopił, Tyler! Prawie mnie ten...
Widział pan, panie policjancie.
Nie.
Dobra, zamknijmy te drzwi.
Dobra, posłuchajcie. Ta, zamknij. Klik, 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 klik.
Klik, klik, klik.
Macie naprawdę przesrane, powiem wprost.
Tak? Ale ja nic nie zrobiłem.
A może się przedstawimy na początku, bo oni nie wiedzą, kim jesteśmy.
Tak, tak.
Właśnie, czy mogą się panowie wylegitymować?
Komisarz Żeberko.
Oczywiście. Funkcjonariusz Armatko.
A pan, dobra, żeberko i armatka, okej.
Tak jest.
Tak, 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 tak. Dostaliśmy tutaj wezwanie od, w sumie, nie wiem, jakiś anonimowy telefon, że robicie rozróbę w łazience.
Tak.
O co poszło i dlaczego?
Nie.
Właśnie, powiedz, Tyler, jak mnie topiłeś!
No. Nie, ja przepraszam bardzo.
Topiłeś murzy przez całej, bo pracy domowej ci nie odrobiłem!
Ale spokojnie, Antek, odsuń się troszkę,
Nie topił mnie.
O,
co?
Właśnie,
przepraszam, dobrze, przepraszam.
Ała, a przecież się nie ruszyłem nawet.
chłopaki, chłopaki, trzymaj po prostu w rogu i chyba będziemy musieli trzymać, żeby sobie to
Czemu? Ała, ała.
A mogę usiąść na kanapie?
wytłumaczyli.
Dziękuję.
Już będziesz spokojny, Tyler?
Tak, ja byłem cały czas spokojny przecież.
A, no tak, w sumie. <laughs> Pomyliłem się, przepraszam.
No.
Dobrze, o co poszło?
Jak coś, to ja tutaj ze sobą mam broń, jeżeli będziecie bardzo niegrzeczni, to po prostu wystrzelę.
No. Dobrze, dobrze.
No ja też jestem
Zrobię z ciebie psiku,
Nie, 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 proszę nie, proszę nie, tylko nie to.
przygotowany.
On specjalnie sam głowę włożył do kibla, żeby to było, że ja go topię, a to nie ja robiłem, naprawdę.
Dobra.
Przecież to nie miałoby sensu totalnie.
Chyba będziemy musieli użyć gazu pieprzowego na nim, co?
Nie, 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 uciekam stąd.
No, a widzisz? Nie, młody, młody, młody!
Wszystko.
Młody,
Już
Chodź tu!
poczekaj.
stąd spadam z tego posterunku. Wszystko rodzicom powiem.
Dobra, wiesz co, gaz...
Wszystko. O, proszę mnie przypuścić. Ała, nie, gaz, a!
Dobra, ostatnie słowo, Tyler.
Paki! Pieprzowy!
Nie.